Jesteśmy na Moja Mistrzostwach i, i, i Pucharze Polski Supermoto. No i jesteśmy tydzień przed zawodami Mistrzostwami Polski Pitbike, także dużo zawodników przyjechało do nas ścigać się, ale też poćwiczyć. Także jest to super okazja, żeby sprawdzić swoje umiejętności na tej samej nitce. Jesteśmy bardzo otwarci dla, na zawodników z, na pitbike'ach, także zapraszamy.
No na pewno przygotowanie do Mistrzostw Polski na pitbike'ach, ponieważ mam też nowy motocykl, dlatego muszę go po prostu dotrzeć i przygotować się, ponieważ jestem tu drugi raz w życiu. No i muszę się trochę bardziej zapoznać z torem. Mistrzostwa są już za tydzień, więc nie jest za dużo czasu i muszę to jak najlepiej po prostu wykorzystać.
Przyjechałem z zamiarem treningu i ścigania się. Niestety Słomczyn jest dla mnie trudny w tym roku, ponieważ w zeszłą środę wybuchł mi jeden z silników. Dzisiaj na pierwszej sesji straciłem trzeci bieg. Żona pojechała właśnie do garażu po zapasowy silnik. Zobaczymy, czy uda się go przełożyć. W tym czasie zmieniam przełożenia, żeby jechać tylko czwórką i z takim stałym, płynnym tempem zobaczymy, jak pójdzie. Pierwszy raz startuję w formule Supermoto Poland. Zobaczymy, jak będzie. Na pewno fajne jest to, że są dwa wyścigi i zawsze z ekipą Supermoto Poland jest mnóstwo jazdy, można się wyjeździć, wyszaleć, więc na pewno będzie fajnie.
E, przyjechałem tu na e, wyścig. E, jakby, mm, jakby chciałbym tu zająć drugie miejsce i jak, ale jak nie zajmę, to i tak mama powiedziała, że to jest e, jakby trening e, przed Mistrzostwami Polski.
No, przyjechałam potrenować i zobaczyć, jak to jest na innej imprezie po prostu. Jeżdżę na swoim pitbike'u, tutaj się nic nie zmieniło, supermoto jeszcze się trochę boję, <laughs> bo jest strasznie wysokie. No i, i potworna moc względem tego, co my mamy, ale no, podoba mi się, jak chłopaki jeżdżą i, i dziewczyn też jest parę, więc fajnie, fajnie to się wczoraj oglądało.
Jak nam cały sezon zamagnął, a tak naprawdę to potrenować. Niestety mieliśmy poprzedni tydzień wyjęty z życia, z treningów, więc szukamy dobrego towarzystwa i całego dnia po prostu możliwości na zabawę i jeżdżenie.
To na czym tutaj trenujesz?
Oczywiście na moim pitbike'u Y C F sto pięćdziesiąt. Tutaj się nic nie zmieniło, natomiast podziwiam, podziwiam chłopaków na tych wielkich, wielkich, mocnych maszynach. Sam miałem przyjemność jeździć raz i jestem totalnie zakochany, więc kto wie, może za rok, za dwa.
No trenuję tutaj y, głównie nitkę po prostu, żeby mieć taką w miarę optymalną nitkę przejazdu. Y, no i w sumie tyle.
Supermoto bardzo ciasno jedzie zakręty, nie wszyscy jeżdżą na kolanie, część jeździ z wystawioną nogą. E, no oczywiście sekcja terenu, którą oni jeżdżą, to jest dla mnie jakaś abstrakcja jeszcze, bo, bo w teren się nie wybrałam. E, więc na pewno to jest dużo trudniejsze. E, a poza tym no, <laughs> ta moc <laughs> i to, że oni za każdym razem na koło po wyjściu z zakrętu po-, mogą pójść, no to, to robi wrażenie na mnie, nie?
Jeździ się bardzo fajnie, co prawda nie jest to takie sto procent supermoto, bo omijamy teren, natomiast zabawa na torach asfaltowych jest przednia, nawet na małych motocyklach.